Hej gracze CS2! Skiny Doppler to jedne z najbardziej pożądanych noży w grze, ale czy wiedzieliście, że nie każda faza jest tak samo wartościowa? W dzisiejszym odcinku przeanalizujemy wszystkie fazy Doppler, sprawdzimy, które są najdroższe, a które warto kupić, jeśli nie chcecie przepłacać. Zostańcie do końca, bo zdradzę wam też, jak znaleźć najlepsze okazje na rynku. Oczywiście, jeśli macie skin na wymianę, to zapraszam do sponsora filmu.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Noże Doppler to jedne z najbardziej rozpoznawalnych i efektownych noży w CS2. Są dostępne w różnych wersjach, a ich wartość zależy od konkretnej fazy, czyli unikalnego wzoru kolorystycznego. Na rynku można znaleźć kilka głównych odmian. Fazy od 1 do 4 i w nich możemy znaleźć Black Pearl, Ruby czy Sapphire. Każda faza ma swoje charakterystyczne cechy. Niektóre są bardziej czerwone, inne bardziej niebieskie, a niektóre to prawdziwe unikaty, które osiągają kosmiczne ceny. Właściwie Doppler to tak jakbyście patrzyli w kosmos, z długim naświetlaniem oczywiście. No, generalnie taka droga mleczna, czasami jest bardziej fioletowy skin, czasami bardziej niebieski, a czasami właśnie bardziej czerwony. Te wszystkie kolory potrafią się mieszać i zależnie od patternu potrafi się stworzyć naprawdę coś niesamowitego. Bo podstawowe fazy Doppler to 1, 2, 3 i 4. Mają one połączenie tych kolorów, o których mówiłem. Czerwonego, niebieskiego i czarnego. A gdy połączymy czerwony i niebieski, otrzymujemy fioletowy, więc dlatego niektóre są fioletowe. I właśnie układ tych barw ma ogromny wpływ na wartość skina. Fazy pierwsze i trzecie są zazwyczaj najtańsze, ponieważ mają więcej czerni i mniej żywych kolorów. Wyglądają dobrze, ale nie są tak pożądane jak bardziej intensywne wersje. Jak na przykład faza druga i czwarta, bo one są bardziej cenione. Szczególnie jeśli mają duży obszar pokryty niebieskim, to gracze często polują na skiny, które mają prawie cały nóż w niebieskim odcieniu, co może znacznie przebić cenę. No, nie mówię tutaj dosłownie o tym Sapphire czy Ruby, wiecie o co chodzi. Po prostu czym więcej niebieskiego, tym bardziej podbija to ceny.
Bo zwykle faza pierwsza i trzecia są tańsze o nawet kilkaset dolarów niż faza druga i czwarta. Więc jeśli chcecie noża Doppler, ale nie chcecie przepłacać, to warto właśnie rozważyć tę opcję. A teraz czas na prawdziwe perełki, czyli skiny, które osiągają najwyższe ceny. Czyli pod tymi fazami mamy jeszcze patterny i tymi patternami <laughs> właśnie wyróżniającymi się jest Ruby, Sapphire i Black Pearl. Oczywiście czasami możemy znaleźć też fake Black Pearl, czy właśnie Ruby i Sapphire, które posiadają, w sumie są fake też <laughs> Ruby i Sapphire, tylko posiadają po prostu dużo koloru tego niebieskiego, czerwonego na skinu, przez co są tańsze niż właściwie ten Ruby i Sapphire prawidłowe, ale też są bardzo ładne. Więc Ruby to przepiękny, jednolicie czerwony nóż, który wygląda niesamowicie w grze. Jego cena potrafi być kilka razy wyższa niż standardowego Dopplera. A Sapphire to jeszcze większy unikat. Ten intensywnie niebieski nóż to jeden z najbardziej pożądanych skinów w CS2. Proplayerzy i kolekcjonerzy są gotowi zapłacić ogromne sumy za ten wzór. Black Pearl to najrzadsza i najmniej spotykana faza Dopplera. Wygląda jak mieszanka fioletu i czerni, ale ponieważ jest tak trudny do zdobycia, jego wartość często dorównuje Sapphire i Ruby. Tak więc Ruby, Sapphire i Black Pearl kosztują od kilku do kilkunastu tysięcy dolarów, w zależności od modelu noża. Czyli karambity są czasami droższe, czasami tańsze niż flipy, chociaż nie, głównie droższe. Ale mamy właśnie flipy, karambity, gut knife'y, butterfly, jest dużo opcji właśnie w tym Dopplerze. Więc jest to ogromna inwestycja, ale jeśli macie budżet, to te noże prawie zawsze utrzymują swoją wartość, a często też, <laughs> no oczywiście, wzrastają. Jeżeli chcecie kupić Dopplera, warto śledzić rynek i porównywać ceny. Czasem można znaleźć świetne okazje na stronach zewnętrznych, właśnie typu Pirateswap, do którego Was zapraszałem właśnie w intrze. Tylko pamiętajcie, kupujcie z pewnych źródeł, żeby nie dać się oszukać. I jeżeli też dostajecie od kogoś wymianę, sprawdźcie, jak działa API Scam, o którym też nagram film, ale na pewno na YouTubie znajdziecie poradnik, o co z tym chodzi, bo bardzo często ludzie się dają na ten API Scam, więc pamiętajcie, być bezpiecznym. Jeżeli zależy Wam na konkretnym wzorze, na przykład bardziej niebieskiej fazie czwórce, koniecznie sprawdźcie pattern skina przed zakupem, bo nie każdy Doppler jest taki sam. O to chodzi w tym filmie przecież. Tak więc noże Doppler to jedne z najpiękniejszych i najbardziej wartościowych skinów w CS2. Jeśli chcecie inwestować, warto wiedzieć, że które fazy są najbardziej cenione, a które można kupić w niższej cenie. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam pomógł. Możecie napisać w komentarzu, jaka jest Wasza ulubiona faza Dopplera. Dajcie znać w komentarzach. A jeśli chcecie więcej takich poradników, pamiętajcie o subskrypcji z dzwonkiem i łapce w górę. Do następnego. Cześć!